Witam. Kolejny zestaw ćwiczeń z piłką rehabilitacyjną. Ćwiczenia z piłką to przede wszystkim ćwiczenia poprawiające stabilizację i balans naszego ciała oraz ćwiczenia wzmacniające mięśnie głębokie. Dzisiaj poćwiczymy sobie mięśnie głębokie brzucha. Zapraszam.
Idziemy do ćwiczeń. Leżymy na plecach. Nogi. Kolana są zgięte w pozycję stołu, czyli kąt prosty. Dłonie splatamy sobie z tyłu na głowie. Kładziemy sobie głowę na dłoniach, łokcie trzymamy szeroko. Ok. Wciągamy brzuch, pępek do kręgosłupa, zaciskamy zwieracze, aktywizujemy mięśnie głębokie brzucha, mięśnie dna miednicy. Dobrze? I teraz przyciągamy piłeczkę stopami wydech, unosimy w górę górną część tułowia, spinamy brzuch i wdech, prostujemy, odkładamy głowę, odkładamy plecy. Wydech i wdech z kontrolą. Wydech, unosimy się na brzuchu i wdech, i wydech, i wdech. Kilka ćwiczeń. Wydech i wdech. Z kontrolą. Wydech i wdech. Patrzymy się na swój brzuch. Odrywamy łopatki, nie ciągniemy za szyję. Wydech i wdech. I jeszcze wydech i wdech. Świadomie pracujemy na mięśniach głębokich brzucha. Wzmacniamy brzuch, a tym samym wzmacniamy kręgosłup, bo odciążamy sobie przede wszystkim odcinek lędźwiowy. Kiedy ćwiczymy brzuch, będzie nas mniej bolało w dolnych plecach. Do góry wydech i wdech. Ostatni raz. Góra. I wdech. Ok? To teraz bierzemy sobie piłkę, chwytamy ją pomiędzy łydki, lepiej na kostkach, pięty dla lepszej kontroli. Unosimy w górę palce, kierujemy w dół. Ręce możecie rozłożyć do boków. I teraz na wydechu skręcamy na lewą stronę, a głowa skręca w stronę przeciwną. Nie podnosimy pośladków i na wdechu wracamy do środka. Cały czas ten ruch początkujemy z brzucha. Wydech, skręt i wdech. Wydech, skręt i wdech. Powoli i z kontrolą. Wydech i wdech. Wydech ustami i wdech. Zaciśnijcie mocno nogi na piłce. Tutaj dodatkowo pracują nam wewnętrzne części ud. Wydech i wdech. Pełna kontrola. Wydech. Pracuje brzuch. I jeszcze wydech.
I wdech. Dobrze, to teraz puszczamy piłkę. Tak się usadowcie, żeby nogi trzymać szeroko. Pięty w górę, palce w dół. I łapiemy piłkę, ściskając jednocześnie uda do środka, ściskając, pracując pośladkami, pracując brzuchem. I puszczamy. Łapiemy, zaciskamy i puszczamy. Łapiemy, zaciskamy i puszczamy. Łapiemy, zaciskamy i puszczamy. Jeszcze. Poczujcie, jak pracują uda. I puszczamy. Jeszcze jeden. I puść. Ostatni. Trzymaj, trzymaj. I teraz już tylko pulsujemy. Puls, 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 puls. Sześć. Cztery. Dwa. Ok, ostatni. Dobrze, odkładamy piłkę, chwileczka relaksu. Przyciągamy nogi, ramiona leżą w pozycji V, rozłożone po bokach ciała. A my tylko wyciągamy nogi na piłce i przyciągamy je do klatki. Wyciągamy, wdech i wydech. Jeszcze jeden wdech i wydech. Wdech i wydech. Tym razem pięty skierujcie do środka, palce na zewnątrz. Wypychamy kolana szeroko i kolana w stronę ramion. Przed siebie i do siebie. Dobrze, to jeszcze raz. Piłka idzie w górę. Piłkę trzymamy z przodu na piszczelach. Dobrze, robimy wdech na przygotowanie. Z wydechem wciągamy mocno pępek do kręgosłupa, aktywizując mięśnie głębokie. Unosimy w górę górną część tułowia. Wdech, piłka za głowę, łopatki, barki w dół. Łopatki uniesione, barki w dół, patrzymy się na swój brzuch. Wydech, ściskamy. I kolana do klatki, piłka na piszczele. I wdech, wyciągnięcie. Połączcie pięty, palce na zewnątrz w pozycję V i wydech. I wdech. I wydech. I wdech. Jeśli boli cię szyja, odłóż szyję na matę. Jeśli boli cię szyja, to samo rozciąganie nóg. Też jest praca brzucha. Jak w tej pozycji brzuch nam będzie bardziej pracował. Wydech. I wdech. I wydech. I wdech. Jeszcze troszeczkę wyżej odrywamy łopatki. Wydech. I wdech. Mocno pracuje brzuch. I jeszcze wdech.
Dobrze. Jeszcze raz łapiemy piłkę. Ściskamy. Między łydkami pięty ściśnięte. Teraz w tej pozycji unieś w górę górną część tułowia. I skręcasz. Wydech. Same nogi. I wdech. I wydech. I wdech. I wydech. Trzymasz. Wdech. Trzymasz piłkę stabilnie. Wydech. I wdech. Ostatni. Ok, odkładasz piłkę. Wyciągasz nogi przed siebie i wracasz wdech. Spokojnie oddychasz. I zostajesz teraz króciutki relaks. Kołysanie z boku na bok. Zacznij na początku od mniejszej liczby powtórzeń, wykonaj po sześć, następnie zwiększ do dziesięciu, do piętnastu.
Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne ćwiczenia.